Amatorów chipsów nie brakuje, ale co, jeśli woń oleju, który służy do ich produkcji, roznosi się na osiedla skupione poza fabryką i czuć go przez większość dnia? Z tym problemem borykają się szczególnie w upalne dni, gdy otwarte są okna, mieszkańcy południowo-zachodniej części miasta.
Mieliśmy do czynienia z dosyć dużymi upałami. Mieszkańcy osiedla Wośniki, Pruszakowa, Kieszkowa czy też Halinowa skarżyli się na intensywny zapach smażonego oleju z jednej z fabryk.
Chodzi o jeden z zakładów przy ulicy Samorządowej. Zapach był i bywa na tyle uciążliwy, że skutkował interpelacją radnego Marcina Kacy z klubu Prawa i Sprawiedliwości.
W odpowiedzi na moją interpelację otrzymałem informację, że zakład produkcyjny został zobowiązany do końca lipca do zastosowania rozwiązań, które mają zniwelować ten zapach. Ponadto cały czas wprowadzane są rozwiązania technologiczne, które również w przyszłości mają ograniczyć do minimum tego typu uciążliwe zapachy.
Jak wynika z odpowiedzi, fabryka jest w trakcie modernizacji, a wieloetapowe działania mają się zakończyć w 2022 roku. Chodzi m.in. o montaż niskoemisyjnych urządzeń, nowoczesnych linii technologicznych, neutralizatorów zapachów, a także regularne czyszczenie filtrów i komina.